Siemanko, z tej strony FILIPOS Y T. Dzisiaj to jest pierwszy odcinek Angry Birds Transformers. Na przykład jak będzie pięć lajków, następny odcinek Angry Birdsów. Transformersów. Tylko muszę, jak, jak uwolnię Bumblebee na przykład, to na dziś kończymy na ten filmik, ok? Tylko muszę coś zrobić, zaraz wrócę. Dobra, jesteśmy, gramy już. Bo ja przepraszam, bo ja chciałbym troszeczkę na to pograć. C- Ale na, mam tutaj lagi, sorry. Wyłaź stamtąd już. Dobra, jest Optimus Prime. No i eksplodowało. Ha, ha, ha. O nie, to ten filar, kurczę. Nie wiem, co mam robić. To co mam tu robić? O kurczę. O nie, nie! Zgniecie chyba. Aha, dobra. Jestem ciężarówką. Leci Optimus Prime, czyli jeździ ciężarówką. Wrum, wrum. Haha, i co? Nikt tam nie pokona. Nie pokona, ha, ha. Czekajcie, muszę tam być i strzelam w to. Nara, świnie. Ha, ha, ha. A masz! Teraz trafię w T N T. Dobra, pamiętacie jak, jak dajecie mi e, na tym odcinku pięć, e, pięć lajków? Następny od, e, drugi odcinek Angry Birds Transformers. Ok? No. Pora zmienić się znowu w ciężarówkę. No to lecimy. A. Dobra.
Dobra, pora zmienić się w ciężarówkę. A co to znaczy ten guzik? Sprawdźmy, jak kliknę. Dobra, transformuj się w normalnego. Kabum! Znowu ciężarówkę. Go, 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 go! Lecimy! Go! Dobra. Nie, następne filary. Dobra. Go, go! Lecimy do statku. Let's go, go! Transformujemy się jeszcze raz. Mm. Tak. Leć, statku, leć. Ale tak już wygraliśmy. sto pięćdziesiąt dziewięć monet. czternaście. Tak. Niez-, niezłe animacje, Optimusie. Dobra, mamy to. Mamy Bumblebee zaraz. Jak kliknę, uwaga. Co jest? Brzmi ciekawie tutaj. O nie! Co jest? Zamrożony w lodzie? Co jest? Jej! Bumblebee, ale tak. Go! Trochę szybki jesteś na tych lagach. Tak nienawidzę lagów. Kurde, źle trafiłem. Chło, chło! Fajną masz broń. Dobrze rozwala te deski. Pewnie kto umie rozwalać te kamienie. Jakie ma dziwne oczy, co to za świnia? O nie, to umie strzelać! Proszę, nie atakuj mnie. Ej, zobaczmy, gdzie to trafia, uwaga. Dobra, i co? Ni-, i nic. Co jest? Co jest? Co tu się stało? Jezus Maria! Ej, to jest następne, zaraz to znowu to wybuchnie X D. <laughs> Co to ma być? Ej, to jest przepiękne. Paf.
<laughs> Znowu! <laughs> Nie, to rozbawiło mnie. Nie! O nie! Strzeli mnie zaraz! Nie dostałem, ale tak żyję, jest okej. Statek leci! To jak wygląda auto. Albo ciężarówka. Chyba Bumblebee nie jest ciężarówką, bo nic tam nie ma. <gasps> Jaka wieża! Sprawdźmy, jak dotknę T N T. Boom! What? A to jest najlepszy koks! <gasps> Eksplodowało. Kolejne T N T! Sprawdź. Chcę ją dotknąć. Chcę to dotknąć. Ej, czemu tam się pali? Nie, zapomniałem o tym aucie. Ej, tam był Optimus, wow. No, lecimy. Zdobyliśmy chyba drugą postać. Dobra, pamiętam to. dwadzieścia jeden jest okej. trzysta sześć. Ty, jak on to, jak on to robi, tę animację? Dobra, jesteś silny, już rozumiem. Co to za cutscenka? Aha, dobra! Optimus uratował Bumblebee. Dobra, kończymy, papa.